Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
W czym mogę pomóc? Nie, dziękuję. Jest lekka. Marina szybko odłożyła torbę na górną półkę i dopiero wtedy przeniosła wzrok na siedzącego przed nią mężczyznę. Był całkiem przystojny, z przyjemnym uśmiechem i inteligentnymi niebieskimi oczami. Nieznajomy wyglądał na około 40 lat, tyle samo co ona. Nie był to jednak powód do pochopnej znajomości, zwłaszcza że Marina wcale jej nie potrzebowała. Może kilka lat temu chętnie porozmawiałaby z takim mężczyzną jak jej sąsiad, ale teraz chciała się tylko przespać, żeby skrócić czas lotu. Nie mogła się doczekać powrotu do domu, gdzie czekał na nią ukochany mąż Michał. Chciałabyś usiąść przy oknie? Dziękuję. Marina uśmiechnęła się z wdzięcznością i skinęła głową. Następnie opuściła się na siedzenie, ułożyła wygodnie i zapięła pasy. Nie zamierzała podtrzymywać rozmowy ze swoim przypadkowym sąsiadem, mimo że był miły, ale on zaczął rozmowę od nowa, nie zapominając się przedstawić. Mam na imię Mark. A ty? Mark. Marina była zaskoczona. Dość rzadko spotykane imię. Jednak w dzisiejszych czasach bardzo modne jest noszenie nietypowych imion. Ale moi rodzice nie byli oryginalni i nazwali mnie Marina. Masz bardzo piękne imię. Nautyczne, powiedział Mark. Tak odparła, zdając sobie sprawę, że nie da się uniknąć tej rozmowy. Tata był kapitanem dalekomorskim i spędził życie, żeglując po morzach i oceanach. Mama i ja czekałyśmy na niego w domu. Marzył o chłopcu i zostaniu marynarzem, ale ja się urodziłam. Dlatego moi rodzice ograniczyli się, jak mówisz, do morskiego imienia. Marina nie zdążyła dokończyć, bo telefon Marka zawibrował natarczywie. Ten, szybko przepraszając, pospiesznie odebrał połączenie. Tak, mamo. Tak, nie martw się, nic mi nie jest. Jestem już w samolocie i nie mogę długo rozmawiać. Oczywiście, jak tylko wyląduję, oddzwonię. W porządku, mamusiu, buziaki i uściski. Ja też cię bardzo kocham, odpowiedziała jej matka. Marina uśmiechnęła się mimowolnie, słuchając Marka, a on, zauważając to, zrobił udawane niezadowolone oczy i rozłączył połączenie. Marina nie wytrzymała i roześmiała się. Mark również się uśmiechnął. Pewnie myślałaś, że jestem klasycznym maminsynkiem.
Tak, nie przepraszaj, też bym tak pomyślał. W rzeczywistości jest trochę inaczej. Moja mama mieszka w Hiszpanii z moją starszą siostrą od 5 lat. Niedawno była rocznica mojej mamy i nie mogłam jej nie odwiedzić. Mimo że latam tam 2 razy w roku, latem i zimą. Jestem późnym dzieckiem, więc mama jest do mnie bardziej przywiązana niż powinna. Pewnie ją rozumiesz. Tak jak wszystkie matki. Nie mam dzieci, powiedziała Marina, odwracając się tak, by Mark nie widział wyrazu jej twarzy. A on, pod wpływem impulsu, położył dłoń na jej dłoni. Przepraszam, nie chciałem być niedelikatny. W porządku, nie przepraszaj. Marina ostrożnie puściła jego dłoń i odwróciła się, obserwując w iluminatorze, jak samolot zaczyna nabierać wysokości. Już się z tym pogodziłam i przestałam mieć nadzieję na cokolwiek. Ale przynajmniej masz rodziców. I dlatego zawsze będziesz dla nich dzieckiem. Marina spojrzała Markowi prosto w oczy. Ja też nie mam rodziców. Po kontuzji ojciec miał zapomnieć o morzu i statkach, ale okazało się, że jest to dla niego po prostu nie do zniesienia. Nie potrafił odnaleźć się na lądzie, więc nie żył, a egzystował. Trwało to tylko 2 lata, ale dla niego wydawało się to wiecznością. Sam mi to powiedział. Bardzo kochał mnie i moją mamę i dbał o nas. Ojciec zapewnił mi dobry start, pomógł zdobyć prestiżowy zawód. Ale dla człowieka, który całe życie spędził na morzach i oceanach, zwykłe życie, nawet jeśli zamożne, było ciężarem. Po 2 latach odszedł na dobre. A mama? Nie chciała zrozumieć, co się stało. Cały czas płakała i mówiła, że kiedyś czekała na niego, a teraz on czeka na nią. Nie mów mi, że ona też nie żyje, powiedział Mark. Marina westchnęła. Mama przeżyła tatę o zaledwie 40 dni. Jej ostatnie słowa brzmiały. Nie chcę, żeby czekał. Po prostu zgasła jak świeca na wietrze. To niesamowita historia, powiedział Mark. Nigdy nie słyszałem czegoś podobnego. Chociaż po śmierci mojego ojca mama też nie wyszła ponownie za mąż, chociaż miała swoich wielbicieli. Jest bardzo piękna, elegancka, inteligentna. Nawet w tak zaawansowanym wieku. Marina skinęła głową. Więc nasi rodzice mieli szczęście, że spotkali miłość swojego życia i mogli ją nosić przez te wszystkie lata. Tak, nie jestem taki jak oni, przyznał Mark.
Byłem żonaty przez 7 lat, ale skończyło się to rozwodem. Cichym rozwodem, bez wzajemnych oskarżeń i obelg. Po prostu rozstaliśmy się i tyle. Nie mamy z Agatą dzieci, mamy własny majątek, więc nie było problemów. Marina uśmiechnęła się ze zrozumieniem. To dobrze, kiedy tak jest. Odwróciła się znów plecami do iluminatora i milczała przez dłuższą chwilę, rozmyślając o tym, że sama nigdy nie miała szczęścia w miłości. Od dzieciństwa Marina była wycofanym dzieckiem. I w dużej mierze była to wina jej matki. Fakt, że dla żony długodystansowego kapitana narodziny córki były ujściem, które pomogło kobiecie utrzymać rodzinę i wzmocnić i tak już silną miłość do męża. Teresa, niezauważona dla siebie, otoczyła Marinę tak gęstą opieką, która całkowicie pozbawiła dziewczynę przyjaciół i ogólnie życia, które prowadzą zwykłe dzieci i nastolatki. Nie chodziła na spacery, nie spotykała się z chłopcami i ogólnie nigdy nie przebywała w towarzystwie rówieśników, z wyjątkiem spotkań w szkole. Cały swój wolny czas, którego Marina nie miała prawie wcale z powodu obowiązków szkolnych, spędzała w domu z książką w rękach. Dziewczyna dużo czytała i za każdym razem z głową zanurzoną w fabule dzieł, wyobrażając sobie siebie na miejscu głównych bohaterów i marząc, że kiedyś będzie miała równie ciekawe życie. Szczególnie dziewczyna czytała powieści Hugo, Dumasa, Bronte, Scotta i innych pisarzy, rysując niesamowitą, romantyczną miłość. W swoich myślach młoda Marina narysowała portret pięknego, silnego, odważnego i bardzo delikatnego mężczyzny, który pewnego dnia zdobędzie jej serce. Ach, jak bardzo się myliła, przez wiele lat próbując znaleźć swojego Ivanhoe, Edmunda Dantesa czy Artura Greya. Dzisiejsi mężczyźni w niczym nie przypominali jej ulubionych bohaterów, a ich atrakcyjny wygląd często skrywał płytkie lub małostkowe dusze. Po raz pierwszy zakochała się, gdy była na pierwszym roku studiów. Aleksander był jej kolegą ze studiów i facetem, który nie był przyzwyczajony do odrzucenia. Marina była dokładnie tym, co go i zaczepiło, że odmówiła pójścia z nim na pierwszą randkę, którą zaproponował jako żart. Aleksander był oszołomiony, słysząc odmowę tej pięknej, ale cichej dziewczyny, nawet nie zdając sobie sprawy, że prawie umarła z zażenowania i zachwytu, którego doświadczyła, gdy zaprosił ją na spacer. Naprawdę nie chcesz mnie poznać? Powiedział ze zdziwieniem. Jestem bardzo zajęta, odpowiedziała dziewczyna. Mam zajęcia z angielskiego, a potem solfeż. Co to do cholery jest? Zaskoczył chłopak. Solfeż? Cóż, to zajęcia w szkole muzycznej.
Z pomocą tych lekcji możesz rozwinąć swoją pamięć muzyczną i ucho, wyjaśniła Marina, wciąż bardzo zakłopotana. No i? Naprawdę jesteś zainteresowana? Nie uwierzę w to! Wykrzyknął Aleksander. Mama chce, żebym był wszechstronną osobą. Zażądała więc, żebym brał prywatne lekcje muzyki. Facet zamilkł i nagle podniósł głowę. Słuchaj, czy kiedykolwiek opuściłeś lekcję? Serce Mariny waliło tak, że było gotowe wyrwać się z jej piersi. Zróbmy to teraz, zaproponował Aleksander i wziął ją za rękę. Zaraz, a co z uniwersytetem? Marina odwróciła się bezradnie w stronę wypełniającego się audytorium. Poradzą sobie bez nas, zaśmiał się Aleksander i wziął ją za rękę. Spędzili razem cały dzień. Jeździli na prawie wszystkich przejażdżkach w parku, jedli lunch i kolację w kawiarniach i całowali się w półmroku kina, zapominając o filmie, na który przyszli. Aleksander pocałował ją na pożegnanie, zanim wsadził ją do taksówki. Chciał sam ją odprowadzić, ale Marina odmówiła. Nie chciała, by młody mężczyzna widział jej matkę. W końcu na pewno zrobi prawdziwy skandal, gdy tylko zobaczy swoją córkę z nieznanym jej kawalerem. Tak się okazało. Teresa wpadła w histerię i długo krzyczała na Marinę, oskarżając córkę o lekkomyślność i bezduszność. Dziewczyna wytrzymała wszystko, a kiedy schowała się za drzwiami swojego pokoju i wyczerpana wszystkim, co się wydarzyło, padła na łóżko, przed jej oczami znów pojawił się obraz Aleksandra. Uprzejmy, troskliwy, opiekuńczy i taki piękny. Marina zakochała się w nim bez pamięci. W końcu spotkała go, swojego księcia, a teraz całe jej życie będzie z nim szczęśliwe. I nawet jej matka, która bacznie ją obserwowała, nie mogła nic zrobić, by jej córka się zakochała. Aleksander całkowicie zawrócił Marinie w głowie. Dziewczyna nie mogła pogodzić się z faktem, że zaufała temu przystojnemu mężczyźnie, a on, osiągnąwszy swoje, bardzo szybko ochłodził się do naiwnej dziewczyny. Lubił kluby, niezliczone jednodniowe dziewczyny, wyścigi samochodowe przez nocne miasto, imprezy z przyjaciółmi, a na tle tego jasnego życia Marina zaczęła mu się wydawać nudna i nijaka. Nie kochasz mnie już? Zapytała go kiedyś, patrząc mu w oczy swoimi szarymi oczami, pod którymi kryły się cienie. Nie kochałem, odparł chłopak z uśmiechem. Wymyśliłaś sobie własną historię miłosną. Marina zadrżała, jakby ją uderzył. Ale nic mu nie powiedziała. Aleksander nie spodziewał się takiego obrotu spraw. Myślał, że Marina zrobi mu awanturę, zacznie błagać, żeby jej nie zostawiał, wyzna mu miłość. Ale ona po prostu odwróciła się i odeszła, ani razu się nie odwróciła.
Nigdy nie dowiedział się, że była w ciąży. I ogólnie nikt nie domyślał się o sytuacji Mariny, nawet jej matka. Dziewczyna sama znalazła lekarza, który pomógł jej pozbyć się dziecka. Wtedy nie wiedziała, że razem z nim na zawsze straciła możliwość zostania matką. Kilka dni po operacji Marina spędziła w łóżku, oszukując matkę zwykłą niedyspozycją. A żeby Teresa mniej jej przeszkadzała, powiedziała, że zerwała z Aleksandrem. To tłumaczyło przygnębiony nastrój dziewczyny, a jej matka w końcu zostawiła ją samą. Po powrocie na uniwersytet Marina poświęciła się nauce i w ogóle nie zwracała uwagi na Aleksandra. Udało jej się zmienić swój stosunek do niego, ale część jej duszy na zawsze pozostała spalona. Teraz, po tylu latach, Marina pomyślała, że trzeba postąpić inaczej i nadal zostawić dziecko, a może nawet opuścić rodzinę. Ale ani ojciec, ani matka by jej nie zrozumieli. Musiałaby rzucić szkołę lub całkowicie opuścić miasto, aby uniknąć wstydu i zostać sama ze swoim nieszczęściem. Ale dorastając w szklarni, Marina nie była przystosowana do życia i dlatego poddała się trudnościom, które się pojawiły. Dlaczego to wszystko pamiętała, Marina nie wiedziała. Jednak w rzeczywistości nigdy o tym nie zapomniała. Nie wybaczyła też sobie swojego czynu. Po Aleksandrze przez długi czas nie mogła nikomu zaufać, a potem w jej życiu pojawił się Patryk. Tyle tylko, że jak się okazało, nie szukał on miłości, a dobrobytu, który Marina mogła mu zapewnić. Szybko zdała sobie z tego sprawę i zerwała z nim, zaznaczając kolejne nacięcie, które pojawiło się na jej sercu. W jej życiu pojawili się inni mężczyźni, ale wszyscy rozczarowali Marinę w taki czy inny sposób i ostatecznie podjęła decyzję o pozostaniu singielką. Teraz była odnoszącą sukcesy bizneswoman, prowadziła interesy nie tylko w swoim kraju, ale także za granicą i często wyjeżdżała w podróże służbowe. Pewnego dnia na lotnisku ktoś ją zawołał. Odwróciła się i była zaskoczona, widząc Aleksandra. Marina, wyglądasz po prostu niesamowicie. Nie mógł ukryć podziwu. Dokąd lecisz? Do Japonii. Marina nie była zadowolona z tego spotkania, ale spojrzała na swojego byłego ukochanego z zainteresowaniem. Jego biznes najwyraźniej nie był zbyt dobry. Aleksander był gruby, nieogolony, a jego koszula wyraźnie nie wyróżniała się świeżością. Aleksander, przepraszam, muszę już iść. Marina, może moglibyśmy się spotkać? Potrząsnęła tylko głową, tak jak kiedyś, odwróciła się i odeszła. Mężczyzna stał, patrząc za nią przez długi czas i myślał o tym, że wiele lat temu przegapił jedyną osobę, która mogła stać się jego prawdziwą miłością.
Jakby w nagrodę za nowo doznane cierpienie, zaraz po powrocie z podróży Marina poznała Michała. Był od niej 3 lata młodszy, ale nie miało to znaczenia dla jej nagłych uczuć. Mężczyzna pracował jako programista i niedawno przyjechał do jej miasta. A do Mariny podszedł przypadkiem na ulicy, aby wyjaśnić, gdzie jest adres, którego potrzebował. Zaczęli rozmawiać i postanowili kontynuować rozmowę w kawiarni przy filiżance kawy. Tęskniąc za miłością, Marina ponownie zaufała temu uczuciu i nie zawiodła się. Ona i Michał byli małżeństwem od kilku lat i byli całkiem szczęśliwi. Oczywiście to Marina utrzymywała rodzinę, ale mąż bez końca dawał jej oznaki uwagi, przynosił śniadanie do łóżka, spotykał się w domu z pyszną kolacją, dawał kwiaty i niedrogie, ale jakże miłe prezenty. Pamiętając o tym, Marina uśmiechnęła się, a Mark, zauważając to, również się uśmiechnął. Cóż za niezwykła kobieta, pomyślał. Piękna i smutna. Ale kiedy zaczyna się uśmiechać, jej twarz rozjaśnia się jak słońce. Już wcześniej zdawał sobie sprawę, że Marina nie chce w ogóle rozmawiać i nie przeszkadzało jej to myśleć, to o czymś smutnym, to o czymś przyjemnym. Ale kiedy samolot wylądował, nie mógł się powstrzymać i zaproponował Marinie wymianę numerów telefonów. Jestem mężatką, potrząsnęła głową i odeszła, zagubiona w tłumie. Marina nie zadzwoniła do Michała, by uprzedzić go o swoim powrocie. Była bardzo zaskoczona, gdy dotarła do domu i zobaczyła, że jej mąż zabiera jakąś kobietę do samochodu. Tutaj nie mógł się powstrzymać i pochylił się nisko w jej stronę. Czy to dla pocałunku? A może tylko po to, by poprawić pasek? Marina nie widziała, co dzieje się w salonie, ale nieprzyjemne uczucie ogarnęło jej głowę. A Michał, nie tracąc czasu, wsiadł za kierownicę i odjechał z podwórka, nie oglądając się za siebie. Marina weszła do mieszkania i od razu zauważyła bałagan, który panował dookoła. Łóżko wyglądało, jakby ktoś na nim tańczył. Na stole stały brudne naczynia, najwyraźniej serwowane dla dwojga. Marina wzięła telefon i wybrała numer męża. Cześć, kochanie! Wykrzyknął Michał. Jak się masz? Właśnie miałem do ciebie dzwonić. Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. Marina starała się zachować spokój w głosie. Wzięłam prysznic, teraz idę spać. Siedzę na naszym łóżku i wspominam ciebie. Nie, Michał, to ja siedzę na naszym łóżku. W słuchawce zapadła cisza. Przyleciałeś? Michał zapytał.
Tęskniliśmy za tobą na podwórku, odparła Marina. I widziałam cię z inną kobietą. Michał, możesz mi wytłumaczyć, o co chodzi? Zaraz tam będę. Odpowiedział i rozłączył połączenie. Michał pojawił się pół godziny później i od razu zaczął się tłumaczyć. Przepraszam, ale mam syna. Powiedział Michał. Ta kobieta, Irena, jest jego matką. Nic nie wiedziałem o jego istnieniu, bo ukrywała przede mną ciążę. Byłem z nią tylko raz, zanim się poznaliśmy. Niedawno odnalazła mnie i zaczęła domagać się pieniędzy. Więc wszystko, co ci dałem, dałeś tej kobiecie? Nie, jej synowi, odparł Michał. Nie mamy nic z Ireną. To już przeszłość. Ale ten chłopak to naprawdę mój syn. Nie mogę go oddać. Urodził się chory. Rozumiesz? Wynajmuję dla nich mieszkanie i płacę za leczenie. Marina zrozumiała, ale nie wiedziała, jak zareagować. Przez kilka dni nie była sobą, a potem zażądała, aby mąż zawiózł ją do Ireny i jej syna. Godzinę później Marina i jej mąż dotarli do drzwi, a Michał nacisnął przycisk dzwonka. Drzwi otworzyła starsza, zaniedbana kobieta w brudnym szlafroku. Wejdź, skinęła głową. Adam tam jest, śpi. Marina, dysząc od cuchnących zapachów, podeszła do sofy i pochyliła się nad małym, chudym chłopcem, który spał spokojnie, drżąc przez sen. Michał stanął obok niego. No, teraz mi wierzysz? Gdzie jest jego matka? Zapytała Marina. Poszła po jakieś lekarstwa. A kim jest ta kobieta? Jego babcia. Czy jest coś jeszcze, co chciałabyś wiedzieć, czy powinniśmy stąd wyjść? Niech Adam śpi. Marina skierowała się do wyjścia, a staruszka pospieszyła za nią. Kiedy go odbierzesz? Zapytała. Wkrótce. Muszę tylko najpierw porozmawiać z żoną, odparł Michał. Kobieta spojrzała na niego zdumiona, ale on już opuścił podest i zamknął za sobą drzwi. W drodze do domu Marina powiedziała do męża. Jutro rano wyjeżdżam na kilka dni w podróż służbową. A kiedy wrócę, sami zabierzemy Adama do szpitala. Niech zrobią mu pełne badania. Ja zapłacę za leczenie. Dziękuję, kochanie.
Michał ujął dłoń Mariny i pocałował ją. Jesteś najlepsza i bardzo cię kocham. Rano Marina wyszła, nie budząc męża. Nie miała pojęcia, że widzi go po raz ostatni. Ale kiedy wróciła do domu z podróży, była oszołomiona na progu zrujnowanego mieszkania. Michał wyjął wszystko, co mógł. Tylko sejf był poza jego zasięgiem, ponieważ nie nauczył się jego kodu. Marina uśmiechnęła się gorzko. Cóż, ostatni rycerz uciekł. Chyba ktoś tego potrzebował. Ale i tak musimy porozmawiać. Poszła do miejsca, gdzie mieszkała Irena, bo była pewna, że Michał poszedł do niej, ale drzwi otworzyła jej znów ta sama staruszka. Gdzie są Michał i Irena? Zapytała Marina. Nie wiem, odpowiedziała staruszka, więc to twoja córka. Krzyknęła Marina. Nie mam córki, odpowiedziała spokojnie kobieta. A Irena wynajmowała mieszkanie u sąsiadów. Wyszła wczoraj z kochankiem. Z Michałem? Tak, Adam to ich syn, gdzie on jest? Matka Adama jest moją wnuczką, ale jej już nie ma. Pochowaliśmy ją pół roku temu, ale chłopiec został ze mną. Opieka społeczna obiecała, że go zabierze, ale tego nie zrobiła. Pewnego dnia Irena przybiegła do mnie i powiedziała. Los Adama jest przesądzony. Opieka społeczna przyjeżdża, żeby go zabrać. Byłam szczęśliwa i uwierzyłam w to. I wtedy pojawiłaś się ty. Wtedy w drzwiach pojawił się mały chłopiec i spojrzał na Marinę zapłakanymi oczami. Usiadła przed chłopcem i wyciągnęła do niego ręce. Jestem twoją matką, powiedziała. Poznajesz mnie? Dziecko przytaknęło i rzuciło się do niej, owijając swoje małe rączki ciasno wokół jej szyi. Trzymając go w ramionach, Marina zapisała swój adres. Aby urzędnicy opieki społecznej wiedzieli, gdzie jest dziecko. Potem zabrała jego dokumenty i przy westchnieniach ulgi starszej kobiety wyszła. Przez kilka dni Marina oswajała się z myślą, że ma syna. Zleciła prawnikowi rozpoczęcie procedury adopcyjnej. Marina bardzo polubiła dziecko. Zabrała go do salonu dziecięcego, kupiła ubranka i zabawki oraz umówiła się na wizytę u lekarza. O wyznaczonej godzinie Marina weszła do gabinetu lekarskiego z chłopcem w ramionach i była oszołomiona, widząc Marka. Szukałem cię, powiedział i uśmiechnął się. Czy to twój syn? Mówiłaś, że nie masz dzieci, tylko męża. Teraz jest odwrotnie, odpowiedziała Marina. Nie mam już męża, ale mam syna. I jestem z tego powodu taka szczęśliwa. Łzy napłynęły jej do oczu.
Adam okazał się całkowicie zdrowy. Ale pod ścisłym nadzorem Marka szybko wrócił do zdrowia. Marina była mu za to bardzo wdzięczna. Minął rok. Marina i Mark pobrali się, a Adam stał się ich ulubionym synem. Chłopiec odpłacał im bezgraniczną miłością, a rodzina była bardzo szczęśliwa. Pewnego dnia przy śniadaniu Marina włączyła wiadomości i zobaczyła znajomą twarz. Był to jej były mąż, Michał. Został przyłapany na jakimś oszustwie, a teraz groził mu poważny wyrok. Marina potrząsnęła głową z wyrzutem. Tak, każdy wybiera własną ścieżkę w życiu. A los nieuchronnie karze lub nagradza ludzi za ich czyny. Nagle Marina podskoczyła i zatykając usta dłonią, popędziła do łazienki. Przerażony Mark popędził za nią, ale ona, promieniejąca radością, już wyszła mu na spotkanie. Marina, naprawdę? Mark sapnął. Przytaknęła i roześmiała się. Była szczęśliwa.